俺の話をよく聞け。説明。naruto、お前に施されたkyuubiの封印術はどんなのだ。絶望。
封印術？
Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm trzy.
師 匠封印。
Jak widzicie, tutaj Killer Bee zaczął już trenować Naruto, dopytuje się go, jaką pieczęcią, jaką pieczęcią został
立派なもんじゃ。俺様の鉄鋼封印より硬い。
やはり封印 を解くんですね。
zapieczętowany kyuubi w Naruto.
も しコントロー ルがうまくいかず、キュービが完全復活したらどうするんです。
Każdy w sobie, każdy z Jinchuriki ma pieczęć na sobie. Według Killera Bee jest ona dużo, dużo potężniejsza niż ta, jaką on ma sam na sobie.
この場所 に 閉じ込め封印する。ここはそういう場所でもある。
No i gdzie oni są tak naprawdę? Oni są, bo o tym tutaj nie było to pokazane, nie wspomniałem, w takim miejscu dziwnym.
そうはな らねえよ。
Coś mi się kojarzy to jako z Dragon Balla, ten, ta komnata czasu i ducha, czy jak to się tam nazywało, że czas nie
俺 がやっ てみせっからよ。
そろそろ扉を 閉める。
obowiązywał. Ale tutaj czas obowiązuje.
これからキュービとのやりとりを教えて。
Mimo wszystko nie można wyczuć czakry innych ludzi z zewnątrz, czy coś takiego. Przynajmniej jest to bardzo ciężkie do zrobienia.
お 前 に
No i w tym momencie Naruto i Killer Bee jakby komunikują się i mogą rozmawiać ze sobą w myślach oraz Naruto może rozumieć się, porozumieć się z Hachibim, a także z Kyubim.
精神の中でキュービと挨拶したら、まず封印を解く。kyuubiが封印から出てきたら、自分のチャクラでkyuubiのチャクラを捕まえて引っ張り抜け。チャクラはチャクラでしか捕まえられねえ。これ常識。kyuubiから直接kyuubiのチャクラを奪えばいい。それ勝利。言っとくが、チャクラを取ろうとするときは逆に引っ張り取られる危険もあるぜ。こっちが全部抜き取られてチャクラがゼロになったらどうなるか。説明はいらねえな。
No i jest sam kyuubi, zamknięty niestety w klatce, zapieczętowany.
よう、相変わらず目つき悪いな。
naruto、貴様、本当のお前はどこへ行った？感じないぞ。
ここにいるだろ。お前の目の前によ。
No i pieczęć nagle została zerwana. Czy to tak bezpiecznie jest robić, uwalniać Kyuubiego <laughs> tak po prostu?
どういうつもりだ。
もう分かってるだろ。
そうか。わしの力をコントロールするつもりだな。わ しに勝て ると思っているのか。
Tak, żeby zyskać kontrolę nad czakrą Kyuubiego, trzeba go chyba pokonać po prostu. Okej, niech rozpocznie się epicka walka z Kyuubim. Czy Naruto ma szansę w pojedynkę pokonać e, dziewięcioogoniastą bestię? O, widzę, że tutaj się włączył mu automatycznie już mm, Sage Mode.
俺様も戦いに参戦。 Alright!
おっちゃんのサポートがあれば有利に戦える。なら俺は
Tak, i w tym momencie mamy Ultimate Decision. Możemy wybra- wybrać pomiędzy mm, walką sam na sam z Kyuubim, bez żadnej pomocy, mm, albo skorzystać z pomocy Killera Bee w tej walce.
おっちゃんの力を 借りるのも一つの手だ。ここは俺一人の 力でやりたい。この戦いは絶対に負けられねえ。一人より 二人。
I ja sobie wezmę właśnie walkę razem z ramię w ramię z Killerem Bee, gdyż ostatnio go tutaj polubiłem. Walczmy razem! Tak, bla bla bla, pokonaj Kyuubiego jeden na jeden. Mm, walki Kyuubiego, bla bla bla. Nie można przez niektórych dzisiaj bronić. No i dobra, niech rozpocznie się walka, bardzo, bardzo, jak widzicie, wow, efektowna tutaj to wygląda. A masz po mordzie, o biedny Kyuubi.
けど今のキュービは元気で、
Ach, ale fajnie to wygląda. Pomóż mi, Killer Bee.
まずは奴 の 体力を 削るのがでない とチャクラが 奪え
A, tak wygląda jego pomoc, więc trochę kiepsko ją użyłem. Po prostu musimy, z tego co tutaj zauważyłem, podbijać do Kyuubiego i bić go po tej mordzie. <laughs> Biedny, biedny Kyuubi tak dostaje.
それをか わし て
W sumie te ciosy Naruto po powinny być, wow, potężne, skoro on je ma tą swoją, mm, ten swój Sage Mode włączony, tryb mędrca. Wow, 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 ale atak Kyuubiego, no, też jest niezły. Chodź tutaj, mordo moja. Ach, Rasengan go nie trafił. W sumie wolę go tutaj poobijać normalnie. O, dzięki, Hachibi.
貴様の中の憎しみ、もう一度呼び起こしてやる。
Biedny, biedny po mordzie dostaje po pysku. Lis.
必要な時に俺を呼べ。
O, gdzieś skoczył, fuck. Oj, oj, oj. Tego jeszcze nie było. Chodź tutaj. Aj, no, tym Rasenganem w ogóle go jakoś nie mogę trafić. Ale Killer Bee, znaczy Hachibi trafił.
茶番は終わりだ。
O nie, Bijudama.
O, dzięki.
強力な協力はここまで。
サンキュー、タコのおっさん。行くぜ。
Dobra, czas na rundę drugą.
いい気になるなよ、ナルト。
O, biedny, biedny, zaraz mu ślina nawet będzie ciekła z pyska. W sumie, gdzie my jesteśmy tak naprawdę? W podświadomości Naruto tutaj widzę dużo miejsca jest. Kyuubi sobie może pobiegać, wypuszczony na wolność, na spacer.
もらった。捕まえたぜ。まだまだ。くらえ、空遁螺旋手裏剣。よし、
Czyżby Kyuubi został pokonany?
今だ。
Tak, bierzemy jego czakrę.
甘いな。
Tylko to połączenie może być jakby dwustronne. To znaczy, <laughs> my możemy zabierać jego czakrę, a tak też Kyuubi może zabierać naszą czakrę. I w tym momencie widać, to się dzieje, gdyż zdecydowanie Kyuubi okazał się tutaj w tym siłowaniu na czakrę silniejszy.
な、なんだよこれ。
お前はわしをコントロールすることなどできん。お前はわしの憎しみの小さな一部に過ぎん。
俺はやっぱり。
いいえ。
これは。
A, no tak, nasza mamusia tutaj się pojawi.
あなたはここにいていいのよ。naruto。
な、なんだ？どうしてこんなとこに人が。それに、なんで俺の名前を知ってる？
そっか。そうよね。じゃあ、私が誰か当ててみて、naruto。 <laughs>
まさか。
もうわかった？
お前、kyuubiの正体だな！
Haha, no to dobre.
なんという野蛮な笑い。女に化けて俺を騙すつもりだったな、kyuubiの。
違うってばね。
いってーつはつ。
あ、<laughs> いきなりどついちゃった。
ったく、何なんだってば、てばね。
生まれつきせっかちで早口だから、つい変な口癖がついちゃって。出ないようにはしてたんだけど、興奮するとついね。あなたは大丈夫だった？私みたいに変な口癖が出てなきゃいいけど。
じゃあ。
minato、何も言わなかったのね。もう、まったく。そう。私はあなたの。
ずっと、ずっと、会いたかったってばよ。母ちゃん。
手羽よ、か。やっぱり、私の子供ね。
Jak widać, Kushina też miała jakieś takie powiedzonka z stylu Naruto ma dattebayo, ona miała coś innego, ale podobnego.
わしをここまで縛りつける、この忌々しきチャクラ。不死な。
Tak, Kyuubi dobrze pamięta Kushinę.
母ちゃん。
ん？
<laughs> なんでもないってばよ。
naruto、お父さん、minatoにはもう会った？
父ちゃん？父ちゃんなら前に出てきてkyuubiの暴走を抑えてくれたってばよ。あん時もすげえびっくりしたっけ。
そう。
そういや母ちゃんはなんで？
minatoはあなたがkyuubiの力をコントロールする時のために、私のチャクラを封印の式へ組み込ませていたの。narutoの力になれるようにって。
Tak, więc to wszystko, mnie, wszystko było zaplanowane. Czakra e, Kushiny została zapieczętowana w Naruto, żeby pomóc mu przy walce z
何さっきから。私の顔に 何かついてる？
え、そ う いうんじゃなくて、えっと、母ちゃんが美人な人でよかったなって。
Kyuubim, czy tam kontroli, przejęciu kontroli nad Kyuubim.
あら、そりゃどうも。髪は父親にだけど、顔は私に似ちゃって。ごめんなさいね、naruto。
なんで？美人の母ちゃんになら、俺ってば美男子ってことだろ？それに、母ちゃんの髪だって綺麗な赤でストレートだし、そっちも似たかったってばよ。
<laughs> 私の赤い髪を褒めてくれた男は、これで二人目ね。
そうなの？じゃあ一人目は？
もちろん、あなたのお父さんよ。
ああ、そういうこと。
何が？
あのさ、あのさ、これ絶対に母ちゃんに会ったら聞こうと思ってたんだけどさ、父ちゃんとの馴れ初めっていうやつは何だったの？
あ、な、なんか、恥ずかしいってばね。
あ、手羽ねって言った。興奮してる。
こういう時は動揺って言うんだってばね。
また言った。 <laughs>
<laughs> 私とminatoが初めて出会ったのは、まだ二人が幼かった時。私は田里から引っ越してきた身でね、アカデミーに転入してきたのよ。その時に、私とminatoは一緒のクラスになった。私から見たminatoの第一印象は、女男みたいで頼りなさそうでね。里のみんなに認められる火影になりたいって夢を語ってたけど、私には冗談に聞こえたっけ。
なんで？父ちゃんってばすっげえ強そうなのに。
そうね。けど私はまだ若くて何も分かってなくて、minatoを見くびってた。ある事件が起こるまではね。
ある事件？
私は自分の赤い髪が大嫌いだった。けどその事件以来、私はこの髪が好きになったの。
何があったんだってばよ。
私には少し特別なチャクラがあってね。それを狙って雲隠れの里が私をさらったことがあったの。
母ちゃんがさらわれた？
突然のことで大した抵抗もできず、私は彼らに捕まり、雲隠れへと連行された。その時、連れ去られていく中で、私は敵の足取りを残すため、とっさにこの赤い髪を切って道に落としていったの。敵に気づかれないようにね。木の葉はすぐに捜索隊を組んでくれたけど、それでもなかなか見つけられなかった。私は国境の間際まで連れて行かれて、もうダメだと思った。でも、その時、
そこだ。
そう、minatoが唯一駆けつけて、私を助けてくれたの。ただ一人、私の赤い髪に気づいてくれた。綺麗な髪だからすぐに気づいたって言ってくれた。その時のminatoは、とても立派な忍者に見えた。夢を叶える人だと思わせてくれた。私を変えてくれる人だと思った。この大嫌いだったただの赤い髪は、私の中で運命の人を連れてきてくれた。運命の赤い糸になってくれた。それ以来、自分の髪を好きになった。そして何より、minatoを大好きになった。私の髪を褒めてくれた男にだけ、私から送る大切な言葉があるの。受け取ってくれる？
え？
naruto、あなたを愛してる。愛してる。
Tak, no i tak krótka rozmowa ze swoją mamą, po wielu, wielu latach właściwie nigdy z nią nie rozmawiał. To jest pierwsza, pierwsza rozmowa. No i opowiedziała mu Kushina, w jaki sposób poznała się z Minato.
すっげえ嬉しい。
To na pewno doda Naruto dużo, dużo sił.
こいつ。
力が溢れる。
今ならいける。この勝負俺が勝つ。
Okej, kolejna, <laughs> kolejna runda. Tym razem e, nie, nie pomaga nam Killer Bee, tylko nasza mama Kushina. Przykuła mm, Kyuubiego do, do podłogi łańcuchami, no i teraz możemy go spokojnie brać po je, br, brać go po jego mordzie. Trochę mamy mniej czakry, jak widzicie. W końcu Kyuubi nam troszeczkę jej zabrał. No ale to nie powinno nam przeszkodzić. Kurde, bez Kushiny tutaj za bardzo nic nie mogę zrobić. Nie mogę nawet go zaatakować. Jedyne co mogę to rzucać tutaj te shurikeny. Wow, co ty kombinujesz? Dziewięcioogoniasty. Aj! Kurde, ciężko się od tego wybronić. Muszę czekać, aż Kushina będzie mogła mi pomóc. Dobra, zmęczył się Kyuubi. O, biedaczek, o.
貴様はわしには勝てぬ。
Kurde, coś tutaj... Ten Rasengan nie wchodzi. O, Abijudoma, nie! O, ale dostałem na twarz, no niedobrze.
あらよった。
来るわよ。
Uwaga, co będzie Kyuubi planował? O, co to, ogon? Ale oberwałem. Aha, czyli jak Kyuubi rzuci ogonem, to mogę go złapać, z tego co tutaj widzę. No ale kurde, jak mam go złapać, jak, jak jestem nieprzytomny?
ここは私に任せる。
Dobra, mam już, mogę użyć mamy, że tak powiem. Dobra, wbijamy. Dobra, ostatni pasek życia mu został.
いい気になるなよ、ナルト。
Nie, nie w tą stronę. A, udało się, dobra. Ale naprawdę bardzo, bardzo fajna z boss, walka z bossem.
いい気になるなよ、ナルト。
Tylko żebym jej nie przegrał przypadkiem. Dobra, Kyuubi się zmęczył i podbijamy. Wow, się wściekł teraz. O, potknął się biedaczyna.
蹴りつけようぜ、kyuubi。
なんだ、この力は。
いつかはお前と飛んでけ。
No i mamy czakrę Kyuubiego.